Na szesnasty sezon LEGO Ninjago czekamy już prawie rok, ale możliwe jest właśnie to, że poznaliśmy datę premiery. Zanim jednak zaczniemy, to zachęcam was do subskrypcji, bo to po prostu was nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje do dalszej pracy. Bardzo dziękuję ostatnim subskrybentom, no i też pierwszemu <laughs> wspierającemu, więc dziękuję bardzo. No i wbijamy po tym filmie jeszcze pięćset łapek w górę, no i już możemy zaczynać. Więc ostatnio na Instagramie dziś mi tam wyskoczyła informacja o tym, że dziewiątego maja będą pojawiać się nowe odcinki LEGO Ninjago w Wielkiej Brytanii, na Cartoon Network oczywiście. No ale jak spojrzymy sobie tutaj niżej, to mamy opis czternastego tak naprawdę sezonu oraz piętnastego, więc już pewnie myślicie sobie, że no w sumie dobra, to nie jest w takim razie sezon szesnasty, tylko oczywiście piętnasty będą puszczać, bo jeszcze nie puszczają. No ale tak się składa, że obejrzałem jeszcze filmik tutaj Krustiego siedem osiem trzy i tutaj macie też link w opisie do tego filmu i przez to dowiedziałem się, że odcinki piętnastego sezonu w Wielkiej Brytanii lecą w dokładnie, no w tej chwili. pierwszego kwietnia zaczęły lecieć, no czyli wczoraj, no i po prostu lecą obecnie. Więc to nie może po prostu być sezon piętnasty. Jeszcze taka druga opcja jest taka, że będą to cnoty z Spinjitzu, tylko moim zdaniem nie ma to żadnego sensu, jakby po co mieliby puszczać, e, po prostu te cnoty z Spinjitzu w telewizji. Jeszcze tak wracając na chwilę do tego opisu, to oczywiście, gdyby było to w stu procentach potwierdzone, że jest to sezon szesnasty, no to nie daliby opisu sezonu szesnastego po prostu, bo wiecie, bez żadnych informacji tak naprawdę oficjalnych od LEGO, raczej takiego czegoś by nie zrobili. Ale dobra, jaka jest tak naprawdę szansa na to, że faktycznie będzie to sezon szesnasty? Moim zdaniem no pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, tak jak w sumie wszędzie. Ja raczej bym stawiał, że może jednak nie będzie to sezon szesnasty, bo wiecie, to nie jest ani trochę potwierdzone, tylko Cartoon Network po prostu powiedział, że będą jakieś odcinki dziewiątego maja. Jest niby napisane brand new episode, czyli zupełnie nowe odcinki, no ale wiecie, te nowe odcinki to, jak już mówiłem, mogą być te cnoty z Spinjitzu. No i też wiemy w sumie, że sezon szesnasty pojawi się w lato. I tak oficjalnie wiemy, przynajmniej ta portugalska telewizja, dzięki której w sumie intro wyciekło, to powiedziała, że w lato po prostu będą te odcinki puszczane. Więc niby jest jeszcze szansa na to, że Cartoon Network w Wielkiej Brytanii będzie te odcinki po prostu szybciej wypuszczać, ale z tego co mi wiadomo, no to w Wielkiej Brytanii te odcinki raczej pojawiają się bardzo późno, szczególnie jeśli patrzymy na to, że odcinki ze sezonu czternastego i piętnastego puszczają dopiero teraz, jak w sumie rok temu wyszły te odcinki we Francji. I to jest w ogóle naprawdę dziwne, że to już było rok temu. Więc dobra, podsumowując, oczywiście może być to sezon szesnasty, no ale moim zdaniem raczej tak nie będzie. Więc naprawdę brałem to z takim wielkim przymrużeniem oka po prostu i bym raczej w to za bardzo nie wierzył, chociaż no kto wie, ja na pewno tego nie wiem. No jeśli faktycznie ma być to sezon szesnasty, no to okazuje się, że już za miesiąc będziemy go oglądać. Oczywiście w Wielkiej Brytanii będą go oglądać, no ale na pewno na moim kanale będziecie mogli się spodziewać takich po prostu skrótów odcinków, jak to było z sezonem piętnastym. No ale napiszcie koniecznie w komentarzu, czy wy uważacie, że będzie to sezon szesnasty, no czy też nie, albo co będą tam puszczać, jak macie jakieś inne pomysły. A jeśli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie w komentarzu sezon szesnasty, a przypnę wam serduszko. Oczywiście jeszcze raz zachęcam was do subskrypcji oraz zostawienia łapki w górę. No i już będę się z wami żegnał. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!